Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym moim filmie, z tej strony Gajowy oczywiście i dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat tego dziwnego posta, który znalazłem w internecie. YouTube usuwa reklamy z kanałów, które nie mają dużo wyświetleń. Trochę mi wydało mi się to dziwne na początku, ale zacząłem czytać i okazuje się, że ta strona, nie wiem, czy to jest P C Lab, tak, no renomowana, tak, no to wydaje mi się, że powinni pisać prawdę. Napisali, że YouTube nie będzie płacił, nie będzie wyświetlał reklam i też nie będziecie mogli zarabiać na kanale, który ma w sumie mniej niż dziesięć tysięcy odsłon. Chodzi o cały kanał. Zastanawiałem się nad tym, czy to jest prawdziwe, czy to są prawdziwe informacje. Jakieś tam komentarze były, że to jakiś fake jest i tak dalej, ale w końcu znalazłem e, stronkę na YouTubie, że to jest e, prawda. Od szóstego kwietnia kanały, które mają mniej niż dziesięć tysięcy wyświetleń, nie mogą mieć reklam na filmach. No i tam były komentarze pod tym filmem tego typu, że YouTube chce uwalić małych twórców, którzy próbują coś zrobić. Później były komentarze, że YouTube próbuje się bronić przed shitowym contentem, który będzie tylko kopiowany przez innych, żeby po prostu nie reuploadować tego, co już jest i na-, nabijać sobie po sto wyświetleń i zarobić na tym parę centów, bo to jest strata czasu tak naprawdę. Prawdziwe pieniądze zarabia się dopiero od dziesiątek tysięcy, setek tysięcy wyświetleń, dlatego myślę, że nie macie się tutaj co martwić. Jeżeli chcecie zrobić coś oryginalnego i robicie coś oryginalnego, coś, czego jeszcze nie ma na YouTubie, albo jesteście naprawdę wyjątkowi, to na pewno przebijecie tą barierę dziesięciu tysięcy wyświetleń. I wydaje mi się też, że YouTube um, chce pomóc takim małym twórcom, ponieważ reklamy często są, y, reklamy są denerwujące, one odpychają widza bardzo często, kiedy chcesz obejrzeć jakiś krótki filmik, nie wiem, minutowy, dwuminutowy, jakiś poradnik czy coś i nagle wyświetla ci się minutowa reklama albo coś w tym stylu i to wam tak naprawdę pomoże, bo przez te dziesięć tysięcy wyświetleń albo wam to zajmie, nie wiem, miesiąc, żeby to wbić, albo wam to zajmie rok, no to przez rok się zniechęcicie tak, że w końcu zaczniecie robić coś naprawdę pożytecznego, coś dobrego, niż męczenie się z tym cały czas za jakieś drobne centy i zawsze będziecie myśleć, że może za miesiąc będzie lepiej. Nie, nie, nie. Tak nie powinno być. Dlatego co do tych newsów, no to wydaje mi się, że to YouTube dobrze postąpił. Ja nie mówię, że ja już jestem duży i tak dalej, ale no z doświadczenia wiem, też kiedyś nagrywałem filmy, jakbym wiedział na przykład, że nie będę zarabiał od samego początku, tak jak było kiedyś, no to po prostu zacząłbym nagrywać te poradniki z O B S-a na przykład od razu, bo to są jednak filmy, które mają mnie najwięcej wyświetleń, bo są najbardziej przydatne. Bardziej przydatne poradniki niż same gameplaye, na przykład z Foresta, które mają dalej po sto wyświetleń, bo nikt tego nie chciał oglądać. I takie zaśmiecanie troszeczkę YouTube'a też. No ale takie życie, trzeba popełniać błędy, żeby iść do przodu. No a YouTube chce tutaj w jakiś sposób sobie pomóc i też widzom, no i twórcom.
I tyle w tym temacie. Jeżeli chcecie coś powiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście możemy podyskutować. A jeżeli wam się film podobał, zawsze możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, i pyknąć w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. No i tyle z tych newsów dzisiejszych. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was serdecznie i pa pa.